No, drogi kolego, jeśli chodzi o malowanie, to bardziej bym powiedział, że kwalifikacje masz malarza, ale pokojowego. No, gdybyśmy się już mieli przy podobieństwie upierać, to jednak moje wyniki są o niebo lepsze. Ale w ogóle to e, nie o sztuce rzecz idzie i Rembrandtem i tak już nie zostaniesz. Natomiast e, ta tytułowa tęcza to oczywiście nie program o meteorologii, e, a o farbach, które stanowią po prostu dzisiaj coś więcej aniżeli tylko ozdobnik. Stanowią po prostu barierę między środowiskiem a przedmiotami cywilizacji, zapewniając odpowiednie zabezpieczenie przeciwko korozji, zabezpieczenie przeciwko wilgoci, higienę przedmiotów. Najróżniejsze spełniają cechy, a ta ozdobna może jest w tej chwili najmniej ważna.
Widzisz, nie ma w tobie nic z duszy artysty, prawda? W którego ja próbowałem się jednak wcielić, bo zapominasz przy wymienianiu tej ogromnej ilości cech o tym, od czego się wszystko zaczęło, o barwie. No przecież weź pod uwagę, że już ci, którzy kiedyś tam e, niedługo po epoce e, kamienia łupanego, a może już w jej trakcie malowali sobie twarze pigmentami, no przecież od tego koloru wszystko się zaczęło, prawda? A nawet dzisiaj, dzisiaj patrzy się na te barwy nie tylko dlatego, że są możliwe, ale dodaje im się cechy najróżniejsze. No, estetyka z jednej strony, informacyjne, dajmy na to przy znakach drogowych, czy nawet psychologiczne, żeby pomalować ładnie pokój, w którym będziesz się dobrze czuł.
Więc to jest... Tak, tak.
Tak, to wszystko prawda.
Więc niestety właśnie ta farta barwa przysłania to, co jest naprawdę najistotniejsze, a przecież barwa to jest zaledwie jeden z elementów farby, po prostu pigment.
Trochę takiego dziwnego proszku, który dopiero rozpuszczony w tysiącach różnych czynników, w różnych składnikach, wzbogacony najprzeróżniejszymi dodatkami, stwarza to, co naprawdę jest farbą. To jest tylko ozdobnik. Po prostu pigment stanowi zaledwie jeden z wielu elementów farby i to wcale nie najważniejszy.
No ale jednocześnie on jest szalenie trudno uchwytny, mój drogi kolego. No bo weź pod uwagę chociażby, prawda? Bierzesz, powiedzmy, kropelkę niebieskiego, bierzesz dwie kropelki żółtego i do tego dodajesz jeszcze ślad czerwieni. I pytanie, co wyjdzie?
No nikt, nie, nikt tego dokładnie nie wie. Za każdym razem coś innego.
No a ba, a ludzie, którzy... Tak, ale ludzie, którzy zajmują się właśnie produkcją y, tego typu pokryć, przecież oni muszą odpowiedź na to pytanie znać. Mało tego, oni wytwarzają swoje barwy nie z tak małej palety kolorów podstawowych, a no, powiedziałbym, mają do dyspozycji zdecydowanie większe możliwości i zależnie od tego, czy dodadzą troszeczkę, czy więcej, czy jeden składnik, czy dwa, czy pięć, otrzymują całą gamę będących obecnie w dyspozycji kolorów, no, takich, z których potem tworzy się barwy. I teraz odpowiedź, czy można tę całą sprawę zobiektywizować? No można, no powiedzmy, możesz pomierzyć współczynnik odbicia w zależności od długości światła padającego na przetasowanie, padającego na powierzchnię. Krzywa, długość padającego światła, a tutaj no, intensywność odbicia w poszczególnych zakresach yy, barwnych. Krzywa płaska, co to jest?
Gołym okiem widzę, że czarne. No tak.
Zgadza się. A coś takiego?
To pewnie, pewnie zielone.
Podbicie w stronie, w, stre, w strefie fal długich. Nie, proszę pana, to jest najczystsza czerwień. A to wygląda już na niezwykle skomplikowane, bo odbija zarówno od strony fal bardzo krótkich, jak i od strony fal bardzo długich. Oczywiście odpowiedź fizycy by znali. Przy czym tego typu naukowa jakby analiza to jest tylko jedna strona zagadnienia, bo w efekcie powstaje jak gdyby dwuwymiarowy obraz farby, długość odbijanego światła i intensywność tego odbicia. A jeśli dodasz do tego wszystkiego jeszcze fakt, że może to być farba bardzo jaskrawa, mniej jaskrawa i tak dalej, i tak dalej. Jednym słowem zmieszać kolory z barwą, z szarością, ewentualnie odpowiednim odcieniem, intensywnością białego, uzyskasz trzeci wymiar i na przykład czerwień powstająca z tych samych składników, tylko że przy różnym dodaniu z farby białej, daje ci już taką paletę. I to jest między innymi odpowiedź na pytanie, czy można w jakikolwiek naukowy, fizykalny niemal sposób opanować to, co jest przecież takie, no raczej związane ze sztuką.
Barwy tęczy. Isaac Newton przez swój pryzmat ujrzał ich siedem. Fizycy, którzy przyszli po nim, nauczyli się budować każdą barwę z trzech podstawowych. Ale ci, którzy łamią sobie głowę nad tym, jak uczynić nasz świat kolorowym, wiedzą, że natura problemu jest o wiele bardziej skomplikowana. Barwa to gra powierzchni ze światłem, to wyspecjalizowany tenisista, który z morza atakujących go piłeczek odbija tylko niektóre, a i to z różną siłą. Ale kłopot w tym, że widzowie tego procesu są dalecy od obiektywizmu. Interpretacja barwy powstaje przecież w mózgu człowieka i bywa tak różna, jak różni są ludzie. A ci, którzy tworzą barwny świat, muszą być konkretni, jednoznaczni. Więc oczy zastępują komputerowe systemy analizy koloru. Subiektywizm ustępuje miejsca pomiarom długości fali współczynników pochłaniania. By czerwony pięćdziesiąt pięć oznaczał to samo na całym świecie i to samo wczoraj, co dziś. Gdyby jeszcze wszystko zbiegało do uzyskania odpowiedniego, kontrolowanego koloru. Przecież estetyczne walory to tylko jedna i to nie najważniejsza cecha powłok malarskich. To przecież pierwsza linia, straż biorąca na siebie główne uderzenie środowiska atakującego przedmioty. Musi być płynna, by dała się nałożyć i chwilę później zwarciem i wytrzymałością przewyższyć winna to, co chroni. Współczesna farba to wielka gra w chemię. Pigment i żywica, żywica i rozcieńczalnik. Tu nawet rozmiary pojedynczych molekuł składników decydują o cechach produktu końcowego. I tylko wspomagane komputerowo najdokładniejsze przyrządy analityczne mogą zapewnić w tej grze dobry start. Biała ogólnego stosowania. Czy może być coś bardziej trywialnego? Trochę żywicy tiksotropowej, rzadkiej przy malowaniu i sztywniejącej w galaretę natychmiast po ustaniu nacisków. Do tego porcja pigmentu, najlepiej bieli tytanowej, rozpuszczalnik taki, by cząstki żywicy nie zaczynały twardnięcia jeszcze w puszce i taki jednocześnie, że z łatwością znika bez śladu po zastosowaniu. Jeszcze kropla drobiazgu, który przyspiesza proces schnięcia, bo czasu na czekanie nie mamy zbyt wiele.
I dla smaku kropelka, która spowoduje, że podczas schnięcia nie utworzy się na farbie skorupa, uniemożliwiająca wyschnięcie głębszych warstw. Wymieszać i już. Czy może być coś bardziej trywialnego? I czy można się dziwić, że w jednej puszce białej ogólnego stosowania zamknięte jest aż tyle patentów? A kolejne już się szykują. Bo dobra farba wczoraj oznaczało co innego niż dziś. Dziś zaczyna się wymagać, by dobra farba nie stawiała zbyt wiele oporu przy ruchach pędzla, bo można się zmęczyć. Więc trzeba było nauczyć symulować laboratoryjnie i to zjawisko. I lepkość przestała mieć tajemnicę. I być może znów w składzie farby pojawi się kolejna kropelka magii. I jeszcze jedna, która jak wewnętrzny zegar regulować będzie zachowanie farby po nałożeniu, czas schnięcia. Prostota testu jest tu prawie rozbrajająca. Dwa paski farby z dodatkiem i bez. Korytko ze znormalizowanym piaskiem, silnik z przekładnią ślimakową i już. Przez kilka godzin nieuchwytnym dla oka ruchem zsunąć będzie pojemnik z piaskiem nad testowanym wstęgami. I ziarenka gdzieś tam będą się przyklejać, a gdzieś tam już nie. I tak właśnie krok po kroku zaklina się w barwnej mazi nowoczesność. Kiedyś nowe farby po prostu się mieszało. Dziś się je raczej konstruuje. Z własności po inżyniersku.
Tego typu badania to oczywiście tylko wierzchołek góry lodowej, bo y, trzeba wiedzieć znacznie więcej. Choćby to, jaka jest grubość powierzchni, którą pokryliśmy taką płytkę. Tutaj jest proste bardzo urządzenie magnetyczne, które umożliwia przeprowadzenie pomiaru. Tutaj oczywiście zero, dlatego że płytka nie była pomalowana. Natomiast tu, gdzie została pokryta warstwą farby, już trzydzieści mikrometrów. W ten sposób można zbadać, czy farba umożliwia naniesienie gładkiej, cienkiej powierzchni, a robi się to takim testem umożliwiającym ocenę siły krycia. Maluje się płytkę w taką szachownicę, pokrywa farbą i patrzy, czy aby ta szachownica spod niej nie przeziera. Wtedy oblicza się, ile takiej farby trzeba, by pokryć metr kwadratowy i wiadomo, czy siła krycia jest duża, czy mała. Inna próba. Próba siły adhezji, czyli przyczepności farby do podłoża.
Potwornym nożem, który ma pięć takich ostrzy, zadrapuje się tą farbę tak, aby powstała szachownica i ani jedno z tych drobniuteńkich, ani jedna z tych drobniuteńkich kratek nie ma prawa odpadać. Jeżeli tak się dzieje, to znaczy, że siła przyczepności farby do podłoża jest za mała, nie może ona być używana. Albo badanie elastyczności farby, wyginanie pomalowanej płyty i badanie najbardziej newralgicznego miejsca, czyli tego mocnego zgięcia. Jeśli nie odpada, to znaczy, że właściwa jest elastyczność. Albo rzucamy ciężarek o wadze kilograma z wysokości trzydziestu albo czterdziestu centymetrów i tu już widać, że tego farba nie wytrzymała. Badamy odporność na tłoczenie, bo przecież z takich malowanych blach sporządza się najróżniejszego rodzaju kształty i tak dalej, i tak dalej. Tych testów oczywiście można by mnożyć coraz więcej, czyli panie artysto, nie jest to istotne, czy potrafimy zobiektywizować te sprawy kolorystyczne. Istotne jest to, czy wielka chemia umie stworzyć niesłychanie skuteczną barierę pomiędzy przedmiotem a środowiskiem.
Jasne, przy czym zobacz, że większość testów, które pokazałeś, jest to badanie post factum jakby, prawda? Nie jest to to, co można by nazwać inżynierią prowadzącą do uzyskania odpowiedniej farby. Ale pytanie, co właściwie jest obiektem tej inżynierii? No weź cokolwiek. Delikatny żółty mm, kolorek. Jest to ogromna ilość rozpuszczalnika, w którym jak w basenie pływają cząstki żywicy, z której później powstanie właściwa yy, powierzchnia i tam gdzieś, no powiedzmy jak boje ratunkowe, zawieszone są jeszcze cząsteczki pigmentu nadającego barwę. I oto, jeśli powiększyć całą sprawę, powiedzmy dwadzieścia tysięcy razy, tak wygląda ów pigment. Barwy, dwa rodzaje bieli, słaba cynkowa i ta dobra biel tytanowa i chociażby to na zdjęciu dolnym, sadza, pigment, który jest bardzo trudny do uzyskania. To wszystko należy zawiesić w substancji bazowej tak, żeby, to jest powiększenie około dziesięć tysięcy razy, przekrój przez warstwę farby, tak żeby pigment rozłożony był równomiernie i żeby jednocześnie w samej żywicy nie powstawały szpary, nierówności i tak dalej. Ale widać, że inżynieria jest trudna, bo nawet no, fragment również zdjęcie z mikroskopu elektronowego, powiększenie dziesięć tysięcy razy powierzchni farby emulsyjnej. Widać fragmenty pigmentu, bieli tym razem. Ale jeśli prócz bieli w tej samej farbie znajdzie się Odrobina czerwieni, widać, że to wszystko raptem ulega gwałtownej zmianie. Inżynieria tym wszystkim jest niesamowicie trudna.
Ale nie dlatego, że się bawi pigmentami, tylko dlatego, że wymyśla rzeczy niesłychanie ważne dla użytkownika. Lakier chemoutwardzalny, który z pozoru nie różni się niczym w stosunku do tych, które były dotąd znane. Tyle tylko, że składa się z jednego składnika. Nie dwóch z utwardzaczem, a jednego, ponieważ tak został skonstruowany, że chemoutwardzenie następuje pod wpływem wilgoci zawartej w powietrzu. Niezwykły pomysł, który świadczy o tym, że w tej współczesnej chemii farb decydują dodatki, decydują przyprawy, które nadają temu wszystkiemu specyficzny smak.
Płaski kawałek blachy, niezwykle precyzyjne tłoczniki, kilkadziesiąt atmosfer ciśnienia i blaszana nakrętka jak żywa. Najłatwiej rozwiązuje się rzeczy trudne. Tak naprawdę to diabeł siedzi dopiero w szczegółach. Zanim jednak powstanie taka nakrętka, tuba czy puszka, blachę trzeba poddać tak prozaicznej czynności jak malowanie, bo potem będzie za późno. Kształt stanie się zbyt skomplikowany, a przecież od dawna wiadomo, że najłatwiej malować to, co płaskie, więc malujemy pamiętając o diabelskich szczegółach. Farba nie może być toksyczna, nie ma prawa wydzielać żadnego zapachu, musi być bezpieczna w zetknięciu z żywnością i musi być odpowiednio śliska. Ten ostatni szczegół do tego stopnia zaprzątał uwagę technologów, że wymyślono specjalną aparaturę do badania poślizgu, jaki daje farba. Szybkość przesuwania się ciężarka na trzech kulkach pozwala obliczyć współczynnik tarcia, jaki stwarza lakierowana powierzchnia. I nie jest to wbrew pozorom jakaś fanaberia. Jeśli wnętrze puszki czy tuby z pastą do zębów nie będzie odpowiednio śliskie, to wyjmowanie produktu stanie się bardzo uciążliwe. W ciszy i tajemnicy laboratorium zwykła farba nabiera niezwykłych właściwości. Wystarczy kilka kropel poślizgowej substancji, by niemożliwe stało się faktem. Sposób pierwszy, metoda łagodnej perswazji. Sposób drugi, metoda tajemniczych kropli. Obie płytki pomalowano z pozoru tą samą farbą, ale jedynie w tej drugiej znalazł się dodatek poślizgowy. Oczywiście chodzi nie tylko o wygodę użytkowników, o łatwe wyjmowanie produktów z blaszanych opakowań. Idzie przede wszystkim o to, by maszynom ułatwić tłoczenie skomplikowanych kształtów, by lakierowana i pokryta napisami powierzchnia nie ulegała zadrapaniom.
A przyznać trzeba, że ludzie lubią pastwić się nad produktami własnej pomysłowości. Lubią też, żeby było ładnie, więc poprawiają jak potrafią to, co stworzyła natura. Ta procedura znana jest od bardzo dawna i nazywa się bejcowaniem. Drewniane powierzchnie pokrywa się wodnymi lub spirytusowymi roztworami barwników. One z kolei, czyli bejca, reagując z garbnikami zawartymi w drewnie, nadają mu barwę odmienną od naturalnej i, co najważniejsze, nie zacierają rysunku słojów. Tradycyjną bejcę należało jednak utrwalać, gdyż płowiała pod wpływem światła, a i grzyb nie należał do rzadkości. W tych laboratoriach, jak w każdej dobrej kuchni, nazwy składników znają wszyscy. Tajemnicą są proporcje, a przepis brzmi: weź roztwór żywicy, dodaj substancji dającej matową powierzchnię i zapobiegającą osiadaniu tlenków żelaza, wlej pigment, czyli barwnik wraz z substancją, która nie przepuszcza promieni ultrafioletowych, zalej to wszystko rozcieńczalnikiem, dodaj substancji przyspieszającej schnięcie, a na koniec daj środek przeciwgrzybiczny. Teraz można już bejcować bez obawy, że drewniana powierzchnia zmieni swój wygląd pod wpływem promieni słońca. Niewidoczny filtr światłochronny nie przepuści ultrafioletowych promieni, nie przepuści też grzybów, dla których drewno jest smaczną pożywką. Niby nic wielkiego, bejca jak bejca, ale prawdziwe pomysły siedzą przecież w szczegółach.
Tak, te pomysły pozwoliły stworzyć rzeczy tak niezwykłe jak farba, która ma konsystencję galarety. Wygląda zupełnie jak galaretka, ale to tylko wtedy, kiedy jest y, unoszona delikatnie. Gdy ją zamieszać mocno, zaczyna zachowywać się jak ciecz. A dzięki temu właśnie, że przy delikatnym nakładaniu zachowuje się jak galareta, jest to po prostu farba niekapiąca. Skończyły się już kłopoty malowania sufitów, które sprawiają, że trzeba niesłychanie uważać, żeby nie zachlapać całego mieszkania. Otóż to jest farba, która umożliwia malowanie sufitu w garniturze. Po prostu nie kapie. A tak, ale chwileczkę, jeden moment.
Ryzykowny eksperyment. Słuchaj,
Dlaczego tak się dzieje? Otóż tajemnica zawarta jest w bazie tej farby. To jest zrobione po prostu na bazie specjalnej tiksotropowej żywicy, która w stanie spoczynku zachowuje się jak ciało stałe. Ale gdy zostanie zamieszana, Zaczyna płynąć. Zostaje zniszczona subtelna struktura atomowych wiązań i ta farba zaczyna, ta żywica zaczyna zachowywać się jak ciecz. Jeżeli postoi kilka minut, odbuduje tę strukturę i znowu będzie niekapiąca.
Tyle, że jest to narracja z punktu widzenia użytkownika, natomiast ja ciągle patrzę na tę sprawę jako na zagadnienie typu inżynierskiego.
Oczywiście, że tak. A cóż w tym złego?
<clears throat> Takie dodateczki tiksotropowe. A dlaczego nie dodać czegoś innego? Zobacz. Och, jak paskudnie to wygląda. W tej chwili rozlewa się i będzie schło. Tam w środku zamiast pigmentu użyto prawdopodobnie płytek aluminium. I po wyschnięciu całość zaczyna nabierać metalicznego, a przy bardzo gładkiej powierzchni, na którą się kładzie, zwierciadlanego nawet refleksu. Albo inny przypadek. Farba jaskrawa, pomarańczowa. Nic specjalnego. Do czasu, dopóki nie zgaśnie światło i nie obejrzymy tego w promieniach nadfioletowych. Tak, tylko to, pokryweczka, fragment pomalowany, pędzelek. Czy chociażby tutaj na zbiorze widać, jak niesamowite własności, no, fluorescencyjne posiada tym razem ten niewielki czarodziejski dodatek do całości. I to jest inżynieria. I to są sugestie przyszłości, mój drogi.
Słuchaj, tym można, no, tym można by się fascynować w nieskończoność, bo te tiksotropowe farby, o których mówiłem, umożliwiają takie cuda, na przykład jak malowanie dwóch krawędzi obok siebie bez konieczności czekania, aż wyschnie jedna farba i druga, ponieważ nie zalewają się nawzajem. To jest po prostu taka specyficzna cecha, ale tych subtelności można by znaleźć o wiele więcej. No to, o czym mówiliśmy, nieprzepuszczanie ultrafioletów, środki przeciwgrzybiczne, antykorozyjne i tak dalej, i tak dalej. Trzeba pamiętać o jednym, jest to naprawdę wielka chemia i wielka filozofia tworzenia barier pomiędzy przedmiotami otaczającego nas świata a środowiskiem.
Idzie nowe. Dziś nie wystarcza już, że nie kapie, zbyt mało, że maluje się raz bez zacieków i tak dalej. Dziś szuka się sposobów na uniknięcie smrodu, dosłownie. Białe mleczko to odpowiedź nauki. W rzeczywistości koloidalna zawiesina syntetycznego lateksu. Wystarczy w suchym i ciepłym miejscu zostawić ją w spokoju na kilkanaście minut, by utworzyła błonę polimeru nieprzenikliwą dla wody i tlenu. Dwie emulsje, jedna zwyczajna, a druga niezwykła. Bo ta druga służy do walki z rdzą. Paradoks. Farba rozpuszczalna w wodzie użyta do walki przeciw samej wodzie, przeciw rdzy.
Czynnik sprawczy korozji został użyty przeciw niej, a przy okazji pozbyto się lotnych, trujących i palnych rozpuszczalników. Osiągnięto cel główny. W wodzie farba ta ma się rozpuszczać, ale po wyschnięciu już nie. Tężejąc, oblepia przy tym metal, wyrzucając cząsteczki wody na powierzchnię. Trzy minuty testu porównawczego. Tradycja przegrywa tu natychmiast. Czysta biel nowej powłoki w porównaniu z plamami rdzy na zwykłej emulsji nie wymaga komentarzy. Na dodatek malowana powierzchnia wcale nie musi lśnić czystością. W kontakcie z lateksową powłoką metal wyzwala łańcuch chemicznych przemian, które prowadzą do powstania warstwy ochronnej patyny. Po dziesięciu minutach białe mleczko zmienia się w czerń obojętnego dla stali, nie reagującego z niczym nalotu. Cudów nie ma. Nie jest to zwyczajna farba, a złożony z wielu składników kompozyt. Jego przepis po części jest tajemnicą patentów, ale i to, co widać, nie wygląda na banał. W zwykłej kuchni farbiarza obok mieszadła ustawiła się bowiem wyrafinowana chemia. Rozpuszczalniki, środki wiążące, pigmenty, środki przeciwpienne, substancje o działaniu antykorozyjnym. Dobrane niezwykle starannie proporcje składników to wielka sztuka, którą poprzedziły lata prób. W tej dziedzinie, jak w żadnej innej, ilość bowiem przechodzi w jakość. Tysiące eksperymentów dało w końcu to, co trzeba. Farbę antykorozyjną rozpuszczaną w wodzie o idealnym wprost przyleganiu do powierzchni metalu. Sukces wymagał jeszcze tylko potwierdzenia, ale sztukę zadawania tortur posiedliśmy jako pierwszą z rzeczy praktycznych. Żadna wada powłoki nie była więc w stanie ujść uwadze. Badawczy młotek, naukowa, solna mgła czy nawet ultrafioletowa imitacja słońca nie były w stanie przebić się przez barierę powłoki. Chemia jeszcze raz dowiodła, że jest nauką praktyczną. Zainteresowanie odpłaca bowiem sporymi efektami. Cuda nie rodzą się same. Dziś tworzą je ludzie, wodę zamieniając w farbę. Nie tyle by zadziwić, co ze względów praktycznych. Taniej wychodzi chronić, aniżeli budować bez przerwy od nowa. Farby to zatem nie wymysł estetów, to konieczność. Dziś to już wiemy, ale nadal łatwo nas zadziwić.